Uwaga, uwaga! Ogłaszam konkurs z informatyki. Konkurs jest przeznaczony dla uczniów aspirujących do oceny celującej z tego przedmiotu. Waszym zadaniem jest przygotować animację poklatkową pod tytułem Moja wielka przygoda. Oczywiście konkurs jest dedykowany na program Pivot Animator, ale możecie skorzystać z dowolnego oprogramowania, którym umiecie się posługiwać. W konkursie komisja konkursowa przede wszystkim będzie brać pod uwagę Waszą pomysłowość, innowacyjność oraz płynność animacji. Aby animacja była płynna, musi być zbudowana z około 30 klatek na sekundę. Wasza animacja może mieć dowolny czas trwania oraz nie musi mieć dźwięku. Oczywiście najłatwiej jest ją zrobić w programie Pivot Animator. Mam teraz go tutaj włączony i możecie ją zrobić klasycznie. Ale chciałbym pobudzić Waszą kreatywność i pokazać Wam jeszcze jeden sposób, jak można zrobić animację w tym programie. Otóż wystarczy albo zrobić zdjęcia czemuś, albo nawet narysować poszczególne klatki odręcznie, a następnie je zeskanować lub porobić im zdjęcia. Ja zrobiłem zdjęcia takiej mojej figureczki. Już Wam tutaj wczytuję. Zobaczcie, wystarczy, że będziemy operować samym tłem. Wystarczy, że dam plik, wczytaj tło. Szybciutko namierzę, gdzie mam te zdjęcia tutaj. Ciak, tło jest wczytane i wystarczy, że dam dodaj klatkę i pojawia się. Zobaczcie, jaki jest efekt. Ja to oczywiście zrobiłem tak odręcznie na szybko, wy możecie się postarać bardziej. Taka animacja może być również zrobiona, tak jak mówiłem, odręcznie malowana albo w Paincie, który jest tam w jednym filmiku pod spodem, albo nawet ręcznie, tylko jest to bardziej pracochłonne. Gotowe animacje bardzo proszę zapisywać w plikach GIF, AVI albo MP4 i przesłać mi na adres m.kaminski@spmiszkowice.pl. Termin konkursu trwa do końca maja 2021 roku. W razie jakichś problemów lub pytań służę oczywiście pomocą. Zachęcam do wzięcia udziału.